Nie wiem, czy to słyszycie, ale jeżeli to słyszycie tak, że to dobrze myślicie, co to chodzi. E, witam was w kolejnym odcinku. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Chodzi. Już chodzi jakieś pół godziny. Jak widzicie, tutaj nie ma korka, bo tu będzie trzeba wlutować taką rurkę, ona będzie musiała być przesunięta i ona będzie gdzieś w tym miejscu, będzie korek wylewowy, będzie lutować tam maskę. Chodzi Zetorek już jakieś pół godziny, wszystko jest złożone. Bo siedzenie też zleciało, osłony, osłony, trochę się męczyłem z osłonami, żeby je zamontować, ale się udało. Zostały już one zamontowane, tak jak być powinno, ten otwór został wycięty, e, dźwignia do blokady, ale to ma czas, to jeszcze jest mało istotne, tu jest jakiś mały wyciek wody, bo na razie wodą zalałem, ale woda cieknie pewnie z tych węży, bo stare węże na razie założyłem, tyle żeby go odpalić, bo jeszcze muszę zobaczyć, czy e, będę je wymieniał, czy będę przerabiał ten termostat, czy go zostawić. Muszę do pana Zbyszka zadzwonić, no i się dogadać co i jak. Wiecie, z czego się najbardziej cieszę? Że udało się wyregener- zregenerować właśnie tą pompę i ona nie leci, bo z tymi regeneracjami właśnie różnie, ale na szczęście się udało. Działa pompa, Filip już trzydziestką wyjechał, ale zobaczcie, stoi tutaj duży Ursus. E, Filip mi pomagał, co prawda przy elewacji, także teraz jest możliwość się odwdzięczenia, także ja będę wymieniał tutaj w tym Ursusie olej i co jeszcze? Jeszcze jest ten podnośnik do zrobienia, także e, tylną, tą i tylną pokrywkę zrzucimy. Także to wszystko po kolei w tym dzisiejszym odcineczku będzie. A Zetorek już jedzie na tamten warsztat, gdzie będzie już e, uzbrojany w błotnik i maskę, to już będzie tam wszystko dokończone, bo tam jest ogrzewanie i tam się dużo lepiej już pracuje. Jest on mniejszy. Idzie Filip.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Co? Git, nie?
Zimno!
A tu się można ugrzać. Damy mu trochę. Teraz można mu dawać miodu, nie?
No.
Teraz można dawać miodu.
Ale nie, równo chodzi w miarę, nie?
Ładnie teraz chodzi, no.
A?
Ja dolewałem. Bo z tym był trochę problem z tym e, równomierną pracą. On na początku bardzo falował. E, w ogóle go rano jeszcze miałem odpalone, to e, wszedł na takie dzikie obroty, także no szybko się poradowałem, wyrwałem wąż tutaj od e, właśnie mm, paliwa, żeby go ugasić, bo nie wiedziałem, co się dzieje. Ale teraz już się mniej więcej wszystko uspokoiło, tylko że widzę, że muszę te wszystkie cięgna poprzerabiać, bo one są Nie na swoim miejscu. Także to wszystko będzie przerobione. E, woda jest cały czas, fajny stan wody. Także o, chłodnica jest ciepła, tam termosu chyba nie ma. Także ja już za chwilę wyjeżdżam i widzimy się za chwilę.
To jest.
Pierwszy wyjazd!
Elegancko na kołach.
On Hamulce działają! Jeszcze biegi trochę ciężko chodzą. Biegi jeszcze się musieli założyć, bo ciężko chodzą. Ale on szybki jest, ty.
Kapcia rwi.
Ty, śruba nie wpada. Dobra.
Czekaj.
No. To bo on będzie troszkę prze, tak przełożony, nie?
No dobra.
Ani nie poczuł. Ani nie poczuł. Czekaj. Ale on szybki jest, ty.
Wysokie sprzęgło ma. Gazu, bo tu aku nie ma.
No nie ma właśnie, no. Ten gaz w ogóle nie działa, nie?
Odkręcić ci?
Nie! Ale już szóstka nie wypada, bo prędzej wypadała szóstka, nie? A teraz...
Tyłem wjeżdżasz? A kurwa, za drugi. No. Tam jo, te sprzęty. O, tu stoi nowy nabytek. Nie, tutaj tylko płyn hydrauliczny będziemy zmieniać. Tam wiecie, kazikowy serwis, nie? Tam wpadajcie do odcinka wcześniej, dowiecie się, co w nim będziemy robić. A tu dwa stoją pod chmurką. Ach, ten Kazimierz mógł tu jakąś wiatę zbudować. Tam taką wiatę, nie? No i tutaj taką, żeby te Ursusy dwa tam schować. O, chłop chyba się zakopał. Myślałem, że będzie dookoła jechał, a to dupa. Tak wygląda goły ciągnik. Tylko gazu daj!
No.
Czy wypadł?
Nie, on nie jest git. Ogólnie dwa razy lepiej to działa, nie?
No pojeździć musisz.
No.
Słuchaj, pług dwójkę, dwa skiwy i w pole, nie?
No mam dwuśliwkę.
No, mówię, to ustawić się musi, no.
No.
Kręć, kręć, mała, kręć.
Zanim jeszcze wjadę. Czekaj.
To co?
Chciałbym coś zaprezentować. Bo zobacz. To jest dopiero bajer.
Żegaj.
O. A teraz zobacz, jak płynnie fajnie działa, nie? O. I zobacz. Ty.
A weź sekcyjnie, że nie góra dół, tylko weź go do połowy, czy on w połowie się zatrzyma.
Oj, zobacz. Nie, on nie działa tak. O, zobacz, o. I odbija, nie?
Ty, ale na bednarach nie byłeś, że zawleczek nie masz.
Nie, no są schowane. O.
A czemu się zatrzymuje?
On taka końcówka jest taka coś chyba tam jest, nie wiem, coś ciężej tam. O, tak? I zobaczcie, jak ta dźwignia fajnie odskoczy, nie? Pyk. I wyłącza podnosi. No. I na dół. Kurde, petardka. To co, go ustawiamy i tyle, nie? Trzeba zlać wodę, bo na razie jest wodą do testu tylko zalana. Zlejemy tą wodę. Czekaj, czy paliwa kilka?
Kurde, wjeżdżałem, paliwa zaraz będzie mało.
Dawaj, dawaj.
Ale hamulce brzytwy, nie? Mi się udało nawet. Jestem zadowolony.
Dawaj, dawaj, gazu.
Kurde, on się zgasi, ty. Ty, kurde.
No wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Uważaj. Ostatnio to ma ten zegarek, nie? O. Wszystkie biegi działają. Najważniejsze, że działa, że działa i jest git. A cześć, ciśnienie oleju jeszcze? Jest coś widać jeszcze? Masz patrz silnik. A, patrz lopę. Dobra, wy... Ale czekaj. Ile tu jest? Aj, nie zdążyliśmy, czekaj. O, koło czterech atmosfer było, nie? A ty już zamykasz.
Tak. A co ty chcesz?
Nie, no już teraz już chyba nic.
Ej, cieknie.
O kurde. Ja o tym tym zapomniałem.
Zaślepce.
Ja nie mogę, ty, a tu długo?
Ale nie, końcówkę tutaj, od stania. Nawet nie.
To tu.
Tutaj masz, tu jest sznyta.
No. Ja nie mogę. Ty, a o tym ja całkiem zapomniałem, bo tam cały czas rozbryzgowo olej jest, nie?
O, tutaj masz jeszcze.
I to ja kurde jeszcze w zeszłym roku waliłem przy montażu.
Weź wodę spuścim.
Wodę spuścim, bo kurde jeszcze blok rozerwie, ale zobacz ile tego oleju wyleciało.
No jo, no ale lepiej teraz.
Ale siedzenie ogólnie zajebiście, wygodne jest nawet.
Ale ciepła jest woda.
No, można sobie ręce ugrzeć, ale nie, no teraz to już będzie można robić fajnie, nie? A ty, woda jest cały czas tak samo, co? Jo, cały czas fajnie.
No.
Także jest wszystko ok, poskładane.
Poziom się zgadza.
Jo, teraz tu jeszcze muszę, o, tu to.
Na dole odkręć tylko.
Tu, z drugiej strony w bloku i tutaj, nie? E, teraz jeszcze tylko, kurde, taki ciemny film będzie jak cholera.
No. Masz płaski?
Nie, no tym, normalnie kranikiem. Weź tu przyświeć, o zobacz, tu jest kranik wkręcony, ale cieplutki silnik, tylko ciekawe, czy to z tego... Muszę go wymyć ładnie i wtedy go odpalić, nie?
Tu jest, tu jest ciepło.
Czy ta pokrywa jest szczelna.
No dobra, ja będę kręcił.
Dobra, tutaj może lecieć ta woda. O, kurde, stare czasy mi się normalnie przypominają, jak się spuszczało wodę.
Kiedyś ja pamiętam, jak ten, jeszcze wody nie mieliśmy w traktorach i ten tata mówił: płyn to nic nie jest dobry, głę, to w jedno jak to naleje ciepłej wody, to on lepiej odpyli. Jo, jo, a co zakamienione, to zakamienione, także płyn jest dobry. Jak jest akumulator i rozrusznik dobry, to odpali zawsze. Nie?
A ty tu masz piec sobie. To
No mam piec, dlatego tutaj lepiej, nie? Tutaj lepiej, bo jest ciepło, nie?
będziesz grzał.
Jo, to teraz pójdzie tu robota, to ja sobie, wiesz, tu będę grzebać.
A czemu ty pieca sobie tu nie weźmiesz w róg, a tu jeszcze rurę?
Ja tu mogę rury wziąć, zobacz, od tego tutaj, od tego i tutaj sobie z tym, nad nawiew, to jest mój z budowy.
Nawie. No. Jak?
No, to co?
Jak?
Lecimy działać przy Ursusie, a my tutaj tym szybciutkim odcinkiem będziemy kończyć, co?
Tak.
Kurde, testy udane. Ja nie mogę.
Kazik jest zadowolony.
Ja jestem zadowolony jak cholera, bo ja trochę się cykałem tej pompy, nie? Że ona będzie tam trafiona. Także co, my się żegnamy, Filip już idzie po Ursusa, a my idziemy działać. Także do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.